Witam Państwa bardzo serdecznie. Szczęść Boże. Jesteśmy w Kościele Farnym Świętej Katarzyny w Zgierzu. Nagrywamy materiał w związku z uroczystością Bożego Ciała. Ta uroczystość jest przed nami. W czwartek obchodzimy uroczystość, którą nazywamy tak popularnie Bożym Ciałem. Pełna nazwa liturgiczna tej uroczystości to uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, albo inaczej Święto Eucharystii. Jak sama nazwa już mówi, Boże Ciało łączy się tematycznie z Wielkim Czwartkiem, kiedy to w Wieczerniku Pan Jezus ustanowił sakrament kapłaństwa i sakrament Eucharystii. Natomiast czwartek Bożego Ciała, łącząc się z tym Wielkim Czwartkiem, jest niejako zewnętrznym wyrazem naszej wiary w to, że Chrystus rzeczywiście jest obecny pod postacią chleba i wina i że całe nasze życie jest tego świadectwem. Dlatego po uroczystej mszy świętej wychodzimy w procesji na ulice miast, na drogi parafii wiejskich, żeby przejść ze śpiewem, z modlitwą, niosąc Eucharystię w monstrancji. Oczywiście nie chodzi tu o jakąś sztuczną demonstrację siły, ale chodzi o zewnętrzny wyraz, który ma nas, chrześcijan, umocnić w tej wierze, że my nie tylko dajemy świadectwo o Chrystusie, kiedy jesteśmy w Kościele, a to świadectwo kończy się z chwilą przejścia progu Kościoła, ale że my doświadczamy bliskości Boga na każdym kroku. Czy ja idę ulicą, czy jadę tramwajem, autobusem, samochodem, czy jestem w szkole, na uniwersytecie, czy w zakładzie pracy, ja wszędzie przeżywam świadomość obecności Pana Boga. I dlatego też to, co śpiewamy, Króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie. To jest bardzo ważna sprawa. I dlatego też w uroczystość Bożego Ciała dekorujemy okna na tych ulicach, gdzie przechodzi procesja. Dlatego staramy się, żeby w czasie tej procesji zachować rzeczywiście z wiarą, że pod postacią chleba jest Chrystus prawdziwie obecny.
Żeby jakoś pogłębić tę świadomość obecności Pana Boga z nami, przebywania Jego z nami, Bóg stał się jednym z nas, aby nas przemieniać w siebie. Dlatego przez całą oktawę, czyli przez osiem dni codziennie, staramy się, żeby msza święta wieczorowa była połączona z procesją eucharystyczną wokół Kościoła. A jeżeli z racji pogodowych jest to niemożliwe, to w kościele. I ta oktawa kończy się w czwartek, kiedy to święcimy wianki uplecione z ziół, kwiatów, jako znak tego, że Bóg nam błogosławi również w tym, co jest płodami tej ziemi, tę zieleń, a więc i kłosy zbóż, i jarzyny. To wszystko ma służyć człowiekowi i my za to wszystko jesteśmy odpowiedzialni. Dlatego w czwartek, tydzień od Bożego Ciała, na zakończenie oktawy, przynosimy wianuszki, które poświęcone później są w domu. Po zakończeniu oktawy przeżywamy uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. Właśnie w naszym ołtarzu, jak Państwo widzicie, jest figura Najświętszego Serca Pana Jezusa, czyli niejako to wszystko, czego doświadczamy w naszym życiu, zawierzamy Panu Bogu, Bożej miłości, której symbolem jest Najświętsze Serce Jezusowe. Mamy przy tej okazji pogłębić też tę świadomość, że my nie tylko przeżywamy, doświadczamy, cieszymy się obecnością Boga w murach Kościoła, ale chodzi o to, żebyśmy rozpoznawali się jako chrześcijanie po tym, jak postępujemy. Nawet jeżeli się pozdrawiamy na ulicach, czy gdziekolwiek jesteśmy, spotykamy się, szczęść Boże, to jest to też wyraz, że jesteśmy sobie oddani i życzliwi. Szczęść Boże, czyli niech Bóg ci szczęści, niech Bóg będzie z tobą. Jest to bardzo praktyczne, bo krótkie pozdrowienie. Mówić niech będzie pochwalony Jezus Chrystus jest nie zawsze praktyczne. Natomiast szczęść Boże jest to pozdrowienie krótkie i przyjęte prawie w całej Europie. No jak będziecie Państwo w Austrii, to tam w ogóle nie ma pozdrowienia dzień dobry, ale na każdym kroku, nawet wystąpienia prezydentów, głów państw, Jest to na początku pozdrowienie Grüß Gott, czyli szczęść Boże. Tak samo w Niemczech, szczególnie w Bawarii. Nie ma innego pozdrowienia jak pozdrowienie Grüß Gott, szczęść Boże. Myślę, że trzeba by o tym pamiętać i może częściej tego pozdrowienia używać, niezależnie od tego, nie wstydząc się, gdzie jesteśmy. Może to uwrażliwia nas na to, żebyśmy bardziej byli sobie życzliwi, gotowi do pomocy, żeby jeden nie przechodził obojętnie obok drugiego. Bo nawet jeżeli się nie znamy, ale przechodzimy gdzieś, to możemy się pozdrowić. Dzień dobry, szczęść Boże. Czy jak ktoś się do nas zwraca, o coś pyta, to jest bardzo dobry zwyczaj. To jest niejako owoc tego święta Bożego Ciała. Kiedy Bóg stał się jednym z nas, wobec tego my wszyscy jako ludzie jesteśmy dziećmi Pana Boga. Wobec tego nie możemy się nie lubić, ale powinniśmy się nawzajem szanować, kochać, być dla siebie dobrzy, oddani i życzliwi. Tak więc chciejmy, moi kochani, te dni eucharystyczne, tym bardziej, że są to dni połączone często z obecnością dzieci, które miały już pierwszą komunię świętą, przeżyć w tym duchu. W naszym kościele farnym Świętej Katarzyny będą odprawione w Boże Ciało następujące msze święte o godzinie siódmej, o godzinie dziewiątej normalnie, centralna msza święta o godzinie dziesiątej, będzie ona trwała niecałą godzinę i po tej mszy świętej wyruszy procesja tu wokół w zasadzie kościoła, tymi ulicami najbliższymi. Dlatego ta procesja będzie trwała niecałą godzinę. I zaraz po procesji msza święta o godzinie dwunastej trzydzieści i normalnie o godzinie osiemnastej. Przez cały czas, przez cały maj nabożeństwa ku czci Matki Najświętszej o godzinie siedemnastej trzydzieści. I mniej więcej tak samo jest we wszystkich kościołach w Zgierzu. Tych kościołów w dekanacie zgierskim jest pięć i ten porządek jest prawie identyczny. Chciejmy więc, moi kochani, przeżyć te dni naprawdę radośnie i tego wszystkim Państwu z całego serca życzę.